For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before.
Dzisiaj popatrzymy sobie na przebieg tarczowania i naukę pod zejście lewą wątrobę i wyjście prawym mocny overhand i kilka tarcz na zakończenie.
Raz, dwa, trzy. Jedziemy.
Tarcze oczywiście z Michałem Turyńskim w klubie Fighter Wrocław na Krakowskiej we Wrocławiu. Dzisiaj dźwięk w tle trochę zaburza nam całą perspektywę filmu. No, niestety nie mieliśmy dogodnych warunków do nagrania tego. Zawsze nagrywamy po treningu głównym, czyli po półtorej godziny i 20-30 minutach dodatkowego treningu dla siebie lub z trenerem, w tym przypadku z Michałem. Powoli, sumiennie powtarzamy raz za razem, tak żeby dopracować daną technikę. Może tutaj nie widać, ale zaczyna to coraz lepiej wychodzić. Cały czas pracujemy nad ruchem barków i tego, aby przenosić ciężar z lewej na prawą, z prawej na lewą, tak żeby były zaangażowane ciągle barki w tym ruchu. Tutaj brakło kawałku nagrania, gdzieś usunąłem to przypadkiem, ale w całej kompozycji wstawiłem zdjęcia mieczy i tam króciutkie tarcze z Ernim, żeby nie zaburzać długości ciągłości już zbudowanego nagrania. Generalnie powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie tego samego, tak aby organizm już intuicyjnie zapamiętał dany ruch i dane przejście, uderzenie, wyjście ręką. To tylko wygląda tak na znudzenie i zniecierpliwienie tym, że nie potrafię robić pewnych sekwencji, ale to bardziej jest zmęczenie wynikające z tego, że zrobiliśmy bardzo mocny trening i nie mogę się skupić, ale to lepiej. Lepiej dla mnie, bo zapamiętuję organizm i mózg. Wdrukowuje się to. Będziemy powtarzać do końca, jeśli o to chodzi. Cały czas, cały czas powtarzać. Korekta i ustawienie ciała, wyciągnięcie ręki i uderzenie over, czyli nad, ponad, mocno, czego jeszcze nie łapię. I też mam problem z dłonią, więc jest to jeszcze uciążliwe, tak widać na załączonym obrazku.
I na koniec prawie wyszło, prawie się udało, tak jak powinno być. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć.